Siemanko, z tej strony Teinrix i dzisiaj zagramy sobie w nową grę World Zero. Dopiero teraz ją zauważyłem, wydaje się bardzo fajna, zobaczcie już tutaj przy wyborze klasy jest e, fajnie to wygląda, więc spróbujemy sobie tą gierkę. Wydaje mi się, że mi się spodoba <laughs> już teraz. Zobaczcie, mamy mnóstwo klas do wyboru. Na początek mamy do wyboru tylko Swordmastera, Ar e, Arcane Mage'a, Defendera, a potem mamy piętnasty level, musimy na nich, na którejś z tych postaci chyba ogarnąć i wtedy możemy piętnaste levele którejś z tych, o, z którejś z tych postaci e, zgarnąć, aktywować bodajże. Potem trzydzieste piąte levele, Paladin, Mage of Light i Berserker. A tutaj był Dual Wielder, Elementalist i Guardian, czyli to ogólnie z mieczami, e, mag i z tarczą Guardian, to tak samo jak tutaj Defender, znaczy tak to bym tłumaczył, Defender, Guardian, to coś z tarczą połączone, ale tutaj widać na załączonym obrazku, że nie do końca. No ale dobra, tutaj co jest? O, sześćdziesiąty level, Spirit Archer, ładnie, tutaj demona możemy. Okej, podoba mi się demon i Dragon. Okej, Dragon, no <laughs> nie do końca. Myślałem nad czymś innym, bardziej taka e, smocza postać myślałem, ale dobra. O, i tutaj mamy w końcu Defendera jakiegoś Warlord, super. Summoner, to znowu mag i... I co my tutaj mamy? Shadow Blade. Okej, dobra, i to jest jakiś assassin pewnie. Dobra, no to ja sobie wybiorę. Ja sobie wybiorę na początek klasę pierwszą i wezmę sobie Arcane Mage. No dobra, i teraz możemy go troszkę zmodyfikować, więc body tutaj dużo nie ma, zostawimy tak jak jest, muskularny. Um, może być, wysokość jak największy. Teraz skin tone zostawimy taki jak jest. A można tutaj kliknąć podejrzeć? Nie można, trzeba kupić od razu. E, no to nie, no to ja podziękuję. E, włosy, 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 włosy. Zobaczmy. Zobaczmy. <laughs> Oj, oj, dobra, może nie to. Co to? Ojej. Ojej. Um, dobrze, dobrze, weźmy jakieś um, tego typu. Dobra, niech będzie, fajnie. E, teraz tak, kolor czerwony. U, ładnie, dobra, bierzemy czerwony. E, twarz. <laughs> Facial. Dobra, twarz. Mm, jakie by tutaj sobie oczka wziąć? E, <laughs> Czyli tutaj tworzymy całkiem nową postać, czyli wszystko, co mamy w Robloxie e, kupione, w zasadzie nie ma tutaj na to żadnego wpływu. Dobra, jakie by tu oczka wziąć? Weźmy te, są... E, albo... Nie, te. Te są takie spoko, dobrze, <laughs> szeroko otwarte, super. E, błękitny e, czy jaskrawy zielony? Czerwony? A chyba że czerwony weźmiemy do, do koloru włosów, taki będzie mm, złowieszczy. Mm, a biały? Nie.
Zielony, zielony, weźmiemy zielony. E, eye white color, aha, tu co to, aha, dobra, to jest za eyebrows, oh, eyebrows. Tutaj weźmiemy jakieś fajne. Coś takiego? Czy coś takiego, o, coś takiego. To będzie zawsze takie spojrzenie, takie, no co ty, koleś, <laughs> wyluzuj. <laughs> Dobra, em, co my tutaj mamy, co to jest? Aha, usta, usta. Usta takie, takie. O, te będą spoko, te będą spoko. Podoba mi się, podoba mi się. Wracamy. Co tutaj jeszcze możemy? Mar- markings. O, o, a to wszystko jest do kupienia bodajże, co? Eee, tak jest, tutaj trzeba coś kupić. Em, no szkoda, że nie można podejrzeć, a potem dopiero kupić. Tylko najpierw trzeba kupić, żeby sprawdzić, co to jest. No troszkę... Hmm. Dobra, dobra, ale zostawmy tak. No pff, nie wiem, czy, był, czy to jest teraz facet, czy dziewczyna. Nie było opcji wyboru, ale zostawimy tak jak jest. Accept, jak najbardziej. Dobra, wchodzimy do World Zero. E, zaczynamy gierkę, zobaczmy, z czym to się je. Ale po wejściu do gry już mi się wydaje, że fajna. Okej, dobra, musi się za... Nie no. Podoba mi się. <laughs> Podoba mi się, chyba tutaj sobie pogramy w to troszkę. Dobra, dobrze. Dobrze, spróbujmy. Gdzie, co, jak? Dobra, defeat e, five boar wolves. E, to są dziko świnie? Dziko, dzikowilki to są. <laughs> To są dzikowilki. Dobra, ja w zasadzie jestem magiem, nie muszę podchodzić aż tak blisko. Po co ja tam podchodzę do nich? Nie wiem. E, o właśnie, dobra, mamy to. Mamy pięć wilk, dzikowilków. <laughs> Pięć dzikowilków. Pierwszy quest skończony i dostałem nowy staff. Nowy staff, zobaczmy mój inwentory. Dobra, ja mam jakiś taki, a to więcej ich zdobyłem. Dobra, ale ten jest za wykonanie questa i jest najsilniejszy, jeszcze ma jakieś resisty, więc equip. Um, co dalej mam tutaj zrobić? Stop navigating. Nie, ja chcę navigating, czyli dobra, fajnie, tutaj jest nawigacja, ale zobaczcie, kurczę, jak na Robloxa to jest bardzo fajnie zrobione. Zobaczcie tą trawę, no. Nie no, podoba mi się to. Podoba mi się, bardzo mi się to podoba. <laughs> E, bardzo fajna gierka. Dobra, poczarujmy tutaj. O właśnie, dobra. Dobrze. Mamy tu pięknie, kaska zebrana. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Muszę tutaj coś... Co to było? Takiego mam skilla? O, coś C przycisłem e, przypadkiem. A ja tu mam jeszcze skille, no co wy? No co wy, a ja nie używam. Czemu? Eee, chwila, użyłem, użyłem tego? Ja bym musiał przeczytać, co te skille dają w ogóle. Eee, u, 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 nie, co ja zrobiłem? E, e, halo?
O, mam z powrotem. Dobra, czyli na Q chowam sprzęt, tak? Zaraz to sprawdzę. Czyli Q nie używać. Okej. <laughs> Nie używać Q. Dobra, o, i uciekają te zwierzęta też, jak mają mało życia. Czy jestem za daleko i on uciekł e, jak najdalej, żeby wrócić na swoje miejsce? Chyba tak. Chyba tak. Chyba to nie było przez to, że um, mało, miał mało życia. O, tutaj coś zostawiłem. Dobra, nie będę się z nim bił, albo będę się z nim bił po drodze, może go zabiję. Jest to darmowy exp zawsze, nie? O, truskawka jeszcze jakaś. Czyli jedzonko, jedzonko, dobrze. Mm, pewnie do kraftowania też się nada i coś tutaj, to chyba jest eventowe czy coś, podejrzewam, ale czy na pewno, nie wiem. E, dobra, jeszcze jeden. E, co tu jest na E? Co jest na E? O, jakiś wybuch. Okej, tutaj też. Dobra, chodź tu, jeszcze cię rozwalę. No nie używam skilli, zapomniałem w ogóle, że to skille są. Raczej zapomniałem w ogóle ich przez to nie, nie używałem. Dobra, tutaj coś mam rozwalić, ale to, to będzie to, co mam rozwalić, czy... Nie, chyba nie. Chyba nie. O, ice cream. Uuu, pet food. Pet food, no dobrze, krabi. Dobra, aha, co to jest? Jakaś wyprawa na kraba, no dobra. Aha, i tu, czyli to jest jakieś coś w stylu dungeonu. Dobra, no to fajnie by było coś zdobyć z tego. E, find party? Nie, spróbujemy sami, spróbujemy sami. Lecę e, solo na ten cave. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Czy pokonam tego strasznego kraba? <laughs> Zobaczmy, jak się załaduje oczywiście. Czy już się załadowało? O, już się załadowało. Dobra. Dobra, i to znowu ja. I co? Co tutaj jest napisane? Touch the starting line to begin. Okej, no to dotykamy i zaczynamy. Za trzy, dwa, jeden, zero sekund. Dobra, czyli tutaj kraby są. Help me. Dobra, już do ciebie biegnę. Te kraby są dosyć łatwe. E, czy ja użyłem tego skilla? Nie. R K, coś. Ja bym musiał przeczytać sobie, co te skille w ogóle dają. Wszystko zebrałem? Nie. Kasiura. Trzeba kasiurę pozbierać. Na pewno się przyda. R K. R. O, ła-, ładny skill. Dobra, R mi się podoba. E, długo się regeneruje ten skill. Uuu, E też jest ładny. Mocny. Mocny, panie. Dobra. E, R. R bym chciał. U, nie trafiłem. Jak to możliwe? Ale tutaj już tak, u, kasiury pełno. Pełno kasiury. Dobra, teraz, e, dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Crabs took my cabbage. <laughs> Dobra, czyli sałaty jego. No tak, sałaty, kapusty. Ka-, kapusty czy sałaty? Teraz nie wiem. <laughs> Dajcie znać w komentarzu, kapusty czy sałaty. <laughs> Nie ma to zbytnio dużej różnicy. Nie ma to zbytnio dużej różnicy, ale dajcie znać w komentarzu.
Dobra, R K, boom! Dobra, porozwalajmy wszystko. Teraz jeszcze tylko tak, właśnie, bo tak mówię, rozwalajmy, rozwalajmy, rozwalajmy. Kliknę sobie Q, co się stanie jak Q? Aha, dobra, okej. Okej, chowam broń, macham, siemanko! Co jest na trójeczce? Okej, tak, tak, jak najbardziej. Nie, nie, mm, mm. Siadamy, okej. Ciekawe, czy to jest odpoczynek i regenerujemy się? Zobaczymy, jak dostaniemy coś i... Aha! <laughs> Dobra, i sobie możemy potańczyć, spoczko, spoczko. E, dobra, włóż broń, ej, przestań, halo. Nie? Dobra. <laughs> Dobra, weź broń do ręki, idziemy, idziemy, rozwalamy to dalej. Boom! <laughs> Uuu, ciasto. Pet food. Mmm, nice cake. Dobra, co tutaj mamy? Wziąłem to? Okej. Let's go get the rest. Okej, okej. Biegniemy. Uuu, ptaszyny tutaj są. Siemanko ptaszyny. No, no, krabiks. O, następne ciastko, następne ciastko, dobra. R K, boom. O, to chyba dałem radę, teraz nie wiem. <laughs> Dobra, E, E, E. Boom! Ładnie, ładnie, ptaszki. Ile wy macie życia? A, spokojnie was rozwalę klikając. Tutaj nawet nie muszę używać e, skilli. Bum, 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 bum. Nawet krytyk wchodzi, zobaczcie. No nie pogadasz. Zostawiłem? Nie, wziąłem to. Dobra, następna. Kapusto sałata. <laughs> Kapusto sałata. Idziemy chyba tutaj na bossa teraz. Teraz kraba jedziemy rozwalić. Tutaj możemy skipnąć te filmiki, ale jako że pierwszy raz to przechodzimy, to jak najbardziej zostawiam filmik. Sam jestem ciekawy co i jak, więc R. R. Boom! <laughs> Haha, dobrze. Pięknie, ładnie rozwalamy to wszystko. Boom, boom, boom. Au, au, au. <laughs> Troszkę, raczej troszkę duży, no duży zasięg mam. Dawno nie grałem w tego typu gry, więc całkiem spoko. Polecam wszystkim, jak na razie polecam wszystkim tą gierkę. Bardzo mi się podoba. Co ja tutaj zrobiłem w ogóle? Jakiś quest. Okej, biorę, biorę, exp zdobyłem. Już mam szósty level. E, co teraz? O, jeszcze coś zdobyłem. Dobrze, jeszcze coś? Nie. Okej, dostałem food. Dostałem truskaweczki, ale jak na razie idzie mi całkiem dobrze, bo nie muszę wykorzystywać tego. Uuu, mamy kraba. Mamy kraba i on rzuca czymś i to wybucha. Ojoj. Dobra, na C mam taki ślizg, więc muszę zacząć tego używać, coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że muszę zacząć tego używać. E, R K, boom!
O, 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 nie tak blisko, nie tak blisko. I C, boom. Boom, boom, boom. O, uciekamy. <laughs> Haha. No nawet dobrze idzie, nawet dobrze idzie. Powiem szczerze, lajtowo. E, boom, dobrze. Teraz R. Nie w tą stronę, nie w tą stronę. O, już? Już wygrałem. E, coś tutaj dostałem, jakiś ticket eventowy, pewnie halloweenowy, ale czy coś jeszcze? Uuu, którą skrzynię wybrać? Lewo, prawo. Hmm, wezmę złotą, chociaż aj, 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 nie wiem, czy to mi pokaże, co było w tej skrzyni? Chyba nie. Aj, szkoda. Tap to the chest, okej. Uuu, Staffix! Staffix i on jest e, pomarańczowy. E, sell for gold? Nie, ja chcę go, ja go chcę. Dobra, e, click the chest to open with pass. Nie, nie, no don't open with pass, don't open. <laughs> Patrzcie, jaki Staffix za pierwszym razem. Wow, wow. Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz, ja sobie ubiorę ten Staffix, zobaczymy, jaki damage teraz mamy, jak to teraz pójdzie. Teraz jak e, atakowałem, miałem damage około siedemnastu za każdym razem, więc spróbujemy teraz, jak założę ten staff, ale wypasiony za pierwszym razem to jest epicki staff. To jest epicki staff. E, mogę go założyć? Level cztery. Equipped! Jej. Tutaj mieliśmy trzydzieści cztery, tutaj mamy czterdzieści pięć. Możemy go upgrade'ować osiem razy. I co on tutaj ma jeszcze w ogóle? E, Daje cztery procent do szybszego biegania. Elemental Resistance jest dwadzieścia dziewięć, ale co tutaj jest? Aha, zmniejsza damage taken, okej. I to ostatnie Opening Strike, większą, większa szansa na krytyk. No, po- dla monster, <laughs> dla potworów, które mają powyżej siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent życia. Dobra, dobra, tutaj jakiś quest się skończył. Znowu coś dostałem. I jeszcze jeden. Gdzie jest jeszcze jeden? Halo? A jeszcze gdzieś? A, tutaj coś jest. Okej, biorę. To chyba jest eventowe. To jest chyba eventowe. Także subcio, biorę to. No, lecimy jeszcze raz. O, tutaj coś jeszcze jest. Co to jest? Tu jeszcze coś dostałem. Co, co, co? O, to mogę na, na głowę sobie założyć? Chwila. Cosmetics, e, offhead. Em, gdzie by to było? Tutaj. Cosmetics. Equipped. I co? A, plecak! <laughs> Haha, ładny halloweenowy plecak, bardzo ładnie, podoba mi się. No, powiem wam szczerze, w tym momencie, no, trochę szkoda, że tak późno zauważyłem tę grę. Dobra, tutaj damy skip. E, zobaczmy, ile damage'a zadajemy. dwadzieścia trzy. Uuu. No nie jest to jakoś super, mega dużo, prawda? No dobra, przyznaję, ale dwadzieścia trzy było siedemnaście, to jest sześć więcej. No to w tym momencie to jest prawie No czterdzieści procent więcej, to nie jest wcale źle, to nie jest wcale źle. Dobra, nie atakują mnie, to mi się podoba, skip, już to znamy. Zobaczymy, czy mi się uda jeszcze raz epika zaraz na początku trafić. Mm, zobaczmy E. Oj, z daleka to może nie. Teraz, o właśnie, ładnie trafiło, ładnie. Tutaj rozwalamy. Czemu ty atakujesz tego z prawej, skoro ja mam myszkę z lewej? Znaczy się na odwrót, z lewej jak mam myszkę z prawej. Boże, aż mi się myli. <laughs> Dobra, no może się pomylić, nie? Chyba, <laughs> czy nie? Dobra, mi się pomyliło, więc myślę, że może się pomylić. Każdemu może się pomylić. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej! Następny Krabix. Chodź tu, Krabiksie, i chodźcie tutaj, ptaszyska. Rozwalimy was wszystkich. Chyba że to jest e, dobry skill? Tak jest! To jest bardzo dobry skill, żeby rozwalić więcej potworów naraz. Oczywiście, jeżeli są blisko. Um, dobrze, dobrze. E, boom! Leżysz! <laughs> Haha, leżysz i kwiczysz. Ciekawe, czy tu są poziomy ten, tych dungeonów, żebym sobie mógł kliknąć na trudniejszy na przykład teraz. Cóż to zrobiłem znowu? Cóż to znowu zrobiłem? Znowu exp jakiś mogę sobie wziąć. Bardzo ładnie. Ósmy level. Szanowni Państwo, idzie to. No wiadomo, to jest początek, więc pójdzie bardzo fajnie. Potem będzie tylko trudniej, ale mam nadzieję, że mapy też będą jakieś niesamowite, bossy będą jakieś mocniejsze, fajniejsze, exp będzie wypasiony, także wszystko, myślę, sprawdzimy. Okej. Okay. Biegniemy dalej, biegniemy dalej. Można tu w ogóle biegnąć? No można biegnąć, a ja sobie tak idę. Okej, spoko. <laughs> Spoko. No tak, trzeba do wszystkiego dojść. Trzeba do wszystkiego dojść. Mamy znowu Krabiksa. Siemanko Krabix. Siemanko Krabix już. O, o. O, o. Um, tak, i R, i do tyłu. <laughs> Hahaha, dobrze. Dobrze, nie trafił mnie. W sumie mógłbym dać mu się raz trafić, co? Chociaż, a jak padnę, to może nie, może lepiej nie. Dobra, wygrane. Teraz, <laughs> haha, skrzynię. No przedtem wziąłem złotą skrzynię, więc teraz też może wezmę złotą. Zobaczymy, czy mi się znów poszczęści. Uf, otwieramy. Aha, tu muszę przyciskać, albo nie muszę. A, zielony staw. No, tutaj go sprzedam. Are you sure? Yes, I'm sure. Mam lepszy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Szkoda, że nie można zobaczyć, co jest w środku. Szkoda, albo co było w środku. Chociaż, hmm. Dobra. Nie, nie play again. A, <laughs> No dobra, <laughs> no to przejdę to jeszcze raz, pokażę wam drop tylko, żeby tutaj nie przyciągać. Wyjdziemy stąd i pójdziemy dalej w świat, zobaczymy, co jeszcze jest ciekawego w tej grze. Dobra, rozwaliłem kraba trzeci raz i wybieramy skrzyneczkę. Teraz może wezmę tą drugą. Zobaczmy tą drugą, co jest w drugiej skrzyneczce. O, też staff, tier trzeci, no dobra. O, Resist Frost. Dobra, wezmę go, wezmę go, zatrzymam. Jezu, nie, return to town, please. No i jesteśmy w mieście, okej, tutaj jeszcze nie byliśmy, czyli tak wygląda miasto. Ładnie, ładne. I mamy kolejnego questa. Rozwal dziesięć e, węży. Rozwal dziesięć węży. A, zaczynaliśmy chyba gdzieś tam, co? A, tak, chyba tak. Tam zaczynaliśmy i żeśmy poszliśmy w tą stronę. Więc już wiem, gdzie jestem, już wiem, miasto było po prawej stronie. Nie, nie zwracałem na to w ogóle uwagi. Jak tam teraz e, te zwierzaczki tutaj kładą się? Bardzo ładnie się kładą, bardzo szybko, dobra. E, nie mamy żadnego E Q dodatkowego, no nie. To było, aha, to cały czas używałem, no to jest przeskok, ale ten jest jednak e, lepszy, czwarty tier, <laughs> czwarty tier, więc naprawdę spoczko poszło. Wilko, wilkodziki, kładźcie się spać, nie przeszkadzajcie tutaj. Dobra, mamy snake'i, mamy snake'i. Ej, chyba jestem za daleko, teraz jestem w dobrej... O, zasięg dobry, dobra, dobra. U, tu jest chyba większy snake, czy tamten mi się wydawał taki jakiś duży? <laughs> Ej, kładźcie! Kładź, ej, chłopie! Chłopie, nie atakuj mnie tak, nie atakuj mnie tak. Tutaj mamy węże, węże jak się nazywają? Grass Cobra, okej. Dobra, czyli tutaj nie ma jakiejś kombinacji wężo, wężo świnie czy coś w tym stylu. <laughs> Są zwykłe węże e, z trawy. <laughs> Trawiaste węże, okej, spoczko, spoczko. W ogóle walnij mnie raz, co? Zobaczmy, o, siedem, dobra. Dobra, i teraz sprawdzę sobie, czy jak sobie usiądę, tylko gdzieś muszę się cofnąć. E, quest? Nie, czemu mnie tutaj cofało do tyłu? Nie wiem, ale jeżeli schowam sobie broń, a już mam pełne życie. Ejajaj, muszę im dać się obić troszkę chyba, żeby to sprawdzić. Albo sprawdzimy to później. Po co teraz sprawdzać, jeżeli nie potrzebujemy tego? Czemu to tutaj mnie cofa? Aha, dobra, dobra. Czyli tam się powiedzmy quest zaczyna, tam jest punkt kontrolny i dlatego mnie tam e, cofa. No spoczko, spoczko. Chodź tu, żmijo. Chodź tu, żmijo, do mnie. Boom! No, skill mocny. R K, boom! <laughs> Hahaha, R K tutaj ładnie rozwala. R K tutaj wymiata. Dobra, skończmy questa. Co teraz? Protect the farm in Dungeon jeden dwa. Okej, dobra.
Ogarniemy to. Tutaj jest jakiś dungeon drugi, więc spróbujemy jeszcze tego dungeona, zobaczymy, jak to pójdzie, z czym to się je. Eee, wchodzimy, okej, tutaj, patrzcie, zobaczcie, bo to tak samo procent wygląda jak w, tej, w tym poprzednim dungeonie. E, tutaj miałem dwa procent szansy na wypadnięcie tego itemka i dało radę. <laughs> Dało radę, więc spoko, za pierwszym razem trafiłem e, Wicked Staff. Wicked, dobrze czytam, nie? <laughs> Dobrze. E, no tutaj też nie będziemy e, werbowali nikogo. Startujemy. Startujemy. Zobaczmy, zobaczmy ten dungeon. Pewnie żmije tutaj będą do rozwalenia. Chociaż chwila. Nie, pewnie nie. Wcześniej też nie było wilko, wi, <laughs> wilkoświnie. Wilkoświnie. Wilkodziki bardziej, bo to tam boar było. Chociaż boar to świnia. Hmm. No dobra, to wilkoświnie. <laughs> Wilkoświnie jednak. Dobra, mamy odliczanie, mamy odliczanie, startujemy. A, okej, czyli najpierw musimy rozwalić wrony, jak dobrze... Tak, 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 muszę rozwalić wrony. Więc biegniemy! Rozwalę was wszystkie! Dobra, czy na pewno? No muszę na, na pewno obronić te strachy na wróble, to na bank. I na razie mi się udaje. <laughs> No wrony, spadać mi z tego pola! Jestem obrońcą tego pola i nie dam wam zagarnąć tych plonów. Gdzie jesteście? Już koniec? Halo? Halo? E, o, jest następna. <laughs> Mam cię. Dobra, to poszło. O, są jednak żmije, kobry jakieś. O, poison kobra, okej, ta jest e, mocniejsza chyba. Ta jest mocniejsza, bo... O, tam poleciały! A, a. Dobra, teraz R K. Boom! I wszystko powinno paść. Pięknie, padło coś. Może nie wszystko, ale padło. Dobra, pozbierajmy coś się da. Tu jest kasa, tu jest kasa. Czy to wszystko? Podejrzewam, że nie. Teraz z trzech stron pewnie polecą, co? E, jest jedna. I już jej nie ma. <laughs> Dobra. Kolejna. No, tak jak mówiłem, z trzech stron. Z trzech stron. Panowie i panie. E, może je zbiorę do kupy, jak będą atakowały mnie, to mam większe szanse. O, w ten sposób. Właśnie chodziło o to, żeby użyć erki. Panowie i panie, chyba mi się uda. <laughs> A tutaj co się dzieje? Halo? No właśnie, za mną proszę, za mną.
Dobra, obronione. E, ciekawe, ile tego tutaj jest do obronienia. O kurczaki! O kurczaki, jakiś boss poleci zaraz w moją stronę lub już leci. O, jest tutaj. Jest tutaj, dobra. A! Bo się, bo się, bo się zdenerwuję. <laughs> Dobra, ten dungeon mi się podoba pod tym względem, że daleko nie muszę biec. E, nie muszę biegać w ogóle w zasadzie. O, trochę życia mi ubyło. W końcu ktoś na moim poziomie. <laughs> Dobrze i BUM! Leżysz! Dobra, teraz szybko wszystko pozbierać. O, znowu jakaś karta halloweenowa. Ciekawe, co za nią można kupić. Dobrze, mamy dwie sekundy, wszystko praktycznie pozbierane i zaczynamy od złotej. Wcześniej przyniosła mi szczęście, więc... A i teraz niezbyt. <laughs> Teraz niezbyt, ale jako że nie mam jeszcze nic ubrane, to jak najbardziej biorę. Tak mi się wydaje przynajmniej, że nie mam nic ubrane. No dobrze, nie będziemy próbowali drugi raz. Wracamy do miasta i tutaj odbieramy. Tutaj mamy chyba jakiegoś peta. Ładnie, jajo peta dostałem. Okej, get level ten zrobione. O, ładnie te questy idą. Tutaj jakieś questy zrobiłem. Tutaj nie play. Tutaj bym chciał odebrać coś. Jest coś do odebrania. Tutaj coś mam. Exp i coś jeszcze. Mhm, mhm, mhm. Ładnie, dobra, dobra. Aha, tu są questy dzienne, e, tygodniowe, światowe i side, <laughs> side quest. Okej. Dobrze, dobrze. Więc zróbmy kolejnego questa. O, tutaj są wilki, bo... Aha, dobra. Okej. Ktoś jest bardzo silny. <laughs> Ktoś jest bardzo silny, bo to tak dosyć łatwo poszło, to rozwalenie tych mobów. Tych mobów rozwalenie szło bardzo, bardzo szybko. O, cak. I chodź tu, chodź, chodź, chodź. Ej, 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 wracaj. Dobra. Mamy to, iha! No widzę, że tutaj są silniejsi ludzie niż ja, nie wiem czemu. Może dłużej w to grają? <laughs> Może... Chwila, co jest grane? Tam był boss, a teraz... A nie, tutaj, dobra, dobra, nie, mój błąd, mój błąd. To ja tak się zgubiłem na tej mapie. Ja się tak zgubiłem. Dobrze, dobrze, pięknie, ładnie. Mamy kolejnego alfa bor... Bor wolves. <laughs> Aha, świ... Wilko świnia. Świniowilk. <laughs> Ale to jest alfa, więc to jest mocniejszy. Okej, okej. Mm, gdzie jesteś, świnio, wilko, świnio? Chodź tutaj do mnie, chodź tutaj do mnie.
Dobrze, mamy to pięknie, ładnie, pięknie, ładnie. Teraz widzę, że co quest będzie tego coraz więcej. No fajnie, no nie powiem, że źle. No dobrze, dobrze, bo to by było za szybko, jeżeli wszystko by było do zbierania po, nie wiem, dwa, trzy zwierzaki i czy pięć i koniec. Tutaj postaram się zebrać te trzy w jedną z taką zgrają, nawet cztery. Bardzo ładnie i użyć właśnie tego skilla. Um, pięknie poszło, bym powiedział, co? Co o tym myślicie? Pięknie, ładnie. Dobra, i jeden mi uciekł, ale już się mam, już się mam, alfa. Już się mam, alfa i... I... I jeszcze trzy! <laughs> Ha, ha, ha. Fajna muzyczka jest, fajna muzyczka, podoba mi się taka, no... Spokojna, łagodna. Można przy niej sobie pograć, ale jest jednocześnie taka, że się przy niej nie zaśnie, chyba, nie? Chyba nikt z was nie zasnął jeszcze? <laughs> Czy może jednak? <laughs> Ej, truskawka, chodź tu. Chodź tu, truskawka. Dobra, mamy questa zaliczonego. Defeat the Dire Werewolf in Dungeon jeden trzy. A, potwory! Uciekamy! Uciekłem, <laughs> haha, uciekłem. Dobra, bardzo mi się podoba ta gra, także zachęcam do gry ze mną. Pogramy sobie w to troszkę. Na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i że zostawiliście już suba pod filmikiem. Jeżeli nie, zostawcie już teraz. Zostawcie lajka pod filmikiem, komentarz. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej! <laughs>